Zestaw zimowy rusza w trasę, akurat śnieg zaczyna padać. Myślę, że to będzie w tej chwili na czasie. Także już ruszamy. I kolejne maszyny opuszczają nasz wspaniały plac.
Three days later.
Pronar T sto trzydzieści dwa to doskonała posypywarka ciągniona za traktorem, sprawdzająca się przede wszystkim w zadaniach w gospodarce komunalnej. Oczywiście na zimę posypywanie solą dróg, chodników czy alejek w parku. To podstawowe zadanie, które spełni taka posypywarka. Dane techniczne modelu Pronar T sto trzydzieści dwa to dopuszczalna masa całkowita siedem tysięcy sto kilogramów, ładowność pięć tysięcy pięćset kilogramów, masa własna tysiąc sześćset kilogramów, pojemność ładunkowa cztery metry sześcienne, natomiast powierzchnia zasypowa cztery i cztery metra kwadratowego. Skrzynia załadunkowa danego modelu jest usztywniona za pomocą wewnętrznej kraty stabilizującej oraz specjalnych profili bocznych, a zamontowane nad nią sito zapobiega załadunkowi zbrylonego materiału oraz kamieni. Precyzyjna regulacja prędkości podsuwu taśmy podającej oraz położenia tarcz rozsiewających i ich łopatek gwarantuje dokładne dozowanie każdego materiału i bardzo równomierny rozrzut piasku.